Witam was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax. Dawno nie było filmu, ale jest okazja, moi drodzy, bo twórcy Diablo, Diablo 2, Diablo 3, Diablo 4, Nox, Hellgate London, który swoją drogą, nie wiem czy wiecie, ale <laughs> opracowywany jest sequel Hellgate London. Kto zna, niech napisze w komentarzu. Pracują nad nową grą, którą nam pokazali. Darkhaven, moi drodzy. Powiem wam szczerze, że jestem bardzo zainteresowany. 6 dni temu wyszedł zwiastun i, moi drodzy, przygotowałem na tą okazję krótki materiał. Darkhaven to izometryczna gra action RPG w klimacie dark fantasy. Projekt powstaje na PC i zmierza na Steam we wczesnym dostępie. Twórcy opisują go jako klasyczne ARPG, ale z dużo większym naciskiem na świat, eksplorację i wpływ gracza na otoczenie. To nie będzie kolejne MMO, kolejny Souls-like, to będzie hack and slash z perspektywy izometrycznej, ale z ambicją wyjścia poza schemat wbij, zabij i lutuj. Akcja gry dzieje się w świecie po całkowitym upadku cywilizacji. Nie ma już imperiów, królestw ani wielkich miast. Zostały już tylko ruiny dawnych potęg i dzikie krainy opanowane przez potwory. Gracz wciela się w jednego z ocalałych, który żyje w małej twierdzy, będącej ostatnim bezpiecznym miejscem. Żeby przetrwać, musi wyruszyć poza jej mury, polować na pozostałości zła i stopniowo stawać się bohaterem. Twórcy mocno podkreślają, że eksploracja nie ma polegać tylko na wpadaniu na kolejne grupy przeciwników, ale na odkrywaniu świata, który ma własną historię, sens geograficzny i klimat prawdziwego kontynentu. Co, przyznam, bardzo mi się podoba. Darkhaven odchodzi od klasycznego schematu losowych map typu korytarz i pokój. Zamiast tego świat ma być generowany według bardziej naturalnych zasad. Mamy tu biomy, ręcznie zaprojektowane ważne lokacje i typy terenu, które mają sens. Góry, doliny, ruiny miast, jaskinie, bagna. Każdy świat ma być unikatowy, ale jednocześnie spójny i logiczny, tak żeby eksploracja przypominała odkrywanie prawdziwej krainy, a nie losowej planszy do farmienia potworów. Jednym z głównych systemów gry jest w pełni modyfikowalny teren. Możesz kopać, żeby zdobywać surowce, albo odkrywać ukryte jaskinie. Możesz przebijać się przez ściany lochów, odbudowywać zrujnowane fortece albo osuszać jeziora, żeby odkrywać zatopione ruiny. Da się też budować, tworzyć mosty, osady, fortyfikacje, a nawet całe wyspy poprzez podnoszenie terenu. Twórcy mówią wprost: kraina gry ma być twoim dominium i jej los leży w twoich rękach.
Świat Darkhaven jest niszczony przez istoty, które przedostają się przez szczeliny między wymiarami. Każda taka inwazja wprowadza nowych wrogów, ale też fizycznie zmienia krajobraz. Powstają kratery, ruiny i obszary skażenia. Co ważne, te zmiany są trwałe. Nawet jeśli pokonasz wrogów i odbudujesz zniszczenia, świat zachowuje ślady tych wydarzeń jako pamiątkę po bitwach. Twórcy bardzo, bardzo mocno akcentują system przedmiotów. Chcą odejść od współczesnej matematyki procentów, gdzie wybór ekwipunku sprowadza się do zielonej strzałki i minimalnych różnic w DPS-ie. W Darkhaven przedmioty mają realnie definiować build postaci. Trafienie wyjątkowo potężnego przedmiotu ma być momentem ekscytacji, a nie czymś, co trzeba od razu znerfić. System opiera się na reliktach, runach i słowach runicznych oraz zestawach przedmiotów budujących konkretne style gry. Duży nacisk kładziony jest na handel między graczami, bo wiele rzadkich przedmiotów ma być wartościowych także dla innych buildów. Walka w Darkhaven ma być bardziej taktyczna niż w klasycznych hack and slashach. Postać może skakać, wspinać się, pływać i wykonywać uniki, więc ruch w pionie staje się częścią rozgrywki. Możesz wspiąć się na mury, żeby zdobyć przewagę, albo przeskoczyć nad atakiem w idealnym momencie. Otoczenie staje się częścią walki, a nie tylko tłem. Potwory mają mieć własne zachowania i zdolności, które wymagają od gracza obserwowania przeciwników i reagowania na ich ruchy, zamiast bezmyślnego stania w miejscu i klikania ataku. Gra ma oferować trwałe światy online. Oznacza to zmiany w świecie, budowle i postępy gracza nie znikną po wyjściu z gry. System ma być elastyczny. Od rozgrywki solo, przez koopy, aż po światy działające jak małe MMO z własnymi zasadami i połączonymi krainami. Dzięki modom. Bo gra od początku ma być w pełni modowalna. Twórcy planują wbudowany edytor, który pozwoli tworzyć nowe przedmioty, potwory, klasy postaci, a nawet własne zadania oraz światy roleplay. Można będzie zmieniać pojedynczy element gry albo stworzyć zupełnie nowy zestaw zasad dla swojego świata online. Darkhaven jest obecnie w produkcji i zmierza do wczesnego dostępu na Steamie. Niestety nie ma jeszcze konkretnej daty premiery. Co o tym sądzicie, moi drodzy? Dajcie znać w komentarzach. Napiszcie, jak wam się taki pomysł podoba, bo mi naprawdę ten cały motyw dynamicznego świata bardzo, bardzo, ale to bardzo się podoba. Ja uwielbiam podróżowanie w grach, uwielbiam, kiedy mamy wpływ jakiś na otoczenie, uwielbiam przewalające się drzewa w Valheimie, przewalające się drzewa w V-Risingu, uwielbiam budowanie w Dune i powiem wam szczerze, że ostatnio coraz bardziej przemawiają do mnie takie gierki, a jak mam mieć hack and slasha z takim motywem, to naprawdę powiem wam, że zacieram rączki. Różnie może być, wiecie, to, że ktoś jest twórcą jakiegoś legendarnego dzieła, wcale nie oznacza, że jego kolejne dzieło też będzie legendarne.
Spójrzmy na przykład na ludzi, którzy tworzyli StarCrafta 1 i 2 i na ich aktualną, najnowszą pozycję, na którą wszyscy sobie zacierali rączki. Aktualnie gra w to 3 osoby. Czy na przykład na Northgard? Northgard chyba tak się nazywała ta gra? <laughs> Wiecie, o co mi chodzi. Highguard, o przepraszam, <laughs> Highguard. Tak czy siak, dzięki wam wielkie za uwagę. Jeszcze raz, jeżeli chcecie więcej newsów z tej gierki, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w następnym filmie. Do następnego. Pa, pa!